Okej. Gram na Sanoku. Trzeciej mapie w grze. Lecimy tu. Hop, hop. Bierz budynki po prawo. Ja biorę te na, na dole.
Te bo lądują z nami.
To mogą być boty, pamiętaj.
Żartowałem, nikt nie ląduje. O, mam, mam broń Antosona.
Jaką?
Benzyna.
Thompsona?
No.
Raczej mojego taty. Siadaj, samuraju. Pierwsza zasada jeżdżenia by pyzio. Nigdy nie puszczasz e, gazu. Co prawda to się czasami kończy samobójstwem, ale... Spokojnie. Czekaj, czy to jest drzewo? Tak, drzewo rąbane.
Ty to chyba znalazłeś przeczyszczalnię do kiblów.
E, czekaj, ja się trochę odsunę, bo to mnie zgniecie. Cyjan, <laughs> odejdź.
<laughs>
Proszę. Siadaj do polskiej amfibii. Kontrol jeden.
Nie.
Ech. Jej większym minusem jest to, że właśnie, nie ma hamulców. Jeśli nie ma ręcznego. Właśnie, masz decoya przy sobie, co nie?
O.
To go rzuć w stronę W.
W. Się umiem litery czytać.
W jest lewo. No. Prawo. <laughs> Nie tu. O, tak, nie. Przebiegli, są po lewej. Wy...
Wyskakujemy czy?
Wysiadamy. A. Zabij go. Powal go.
Aha, nie trafiłem ani razu.
Doczołgaj się tutaj. Łokur. Aha. Od pleców gościu z S K S-a. Dołącz do mnie.
Jest.
<laughs> A więc Cyjan, jedziemy do takiego fajnego miejsca. Zwane Jaskinią Skarbów.
Łas.
Oto jaskinia skarbów. Zapraszam.
Haha. Smoke.
<laughs>
Do you smoke weed? Every day?
Nie, ale bandit.
Yes. <coughs> Cyan! Come back, you!
Czy to dobry pomysł, żeby odpalić mołotow w aucie?
Nie. Tak samo jak jeżdżenie ze mną, to nie jest dobry pomysł. Tędy, tędy. Cyjan? Here's Johnny! Ty, są typy. Są przy aucie. Ilu z nami? Jeden team z nami. Ląduj, ląduj, ląduj i bierz ten taki kwadratowy domek. Dajesz, Cyjan.
Powaliłem.
Brawo ty. A gdzie jego kolega?
Albo słyszę. Haha, moje.
Eee, dwie asysty. Ale że kolczatkę rzuciłeś?
No, może ktoś się złapie.
No jest szansa. Kurna, czemu mi tak myszka lata? The fuck. Jeju, ale skaszaniłem.